Potężniejszą jednostką od Ducha Kijowa w ostatnim czasie zdają się być drony. Jak wiadomo, technologia idzie do przodu i coraz to nowsze rozwiązania są wykorzystywane podczas wojen. Ostatnio głośno było o tureckich dronach, które wykazywały się ogromną efektywnością. No i tutaj, moi drodzy, szef Obwodowej Administracji Państwowej, czyli w tym przypadku Dmytro Żywycki, poinformował, że dron Bajraktar TB-2 w obwodzie sumskim zniszczył do tej pory 180 jednostek rosyjskiego sprzętu. Do pokonanych jednostek w dużej mierze należą czołgi i transportery opancerzone. I szczerze mówiąc, widziałem w internecie parę filmów odnośnie tego, w jaki sposób ten dron działa i powiem Wam, że naprawdę jest efektywny. Chociaż te 180 jednostek wydaje się wręcz abstrakcyjną liczbą. Natomiast trzeba przyznać, że obwód sumski jest jednym z tych miejsc, gdzie walki trwają od pierwszego dnia i już parę dni temu były pogłoski o rosyjskim przejęciu miasta. Ale jak widać, cały czas się broni. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Ja Wam życzę miłego dnia i spokojnej nocy. Trzymajcie się, cześć.